Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Radomiaka Radom. Zobaczymy, jak w tym meczu pokażą się Wiślacy. Oczywiście wiadomo, że mają w nogach mecz pucharowy, ale jest ważne to, żebyśmy ten mecz wygrali. Raków prowadzi, Wisła Kraków ma drugą pozycję, ale zauważcie, że mamy jeden mecz do tyłu, więc wygrywając wysuniemy się na fotel lidera. Musimy wprowadzić zmiany, czego nie zrobiliśmy w ostatnim odcinku. Zmiany będą dotyczyć zawodników, którzy pojawią się na murawie. I tutaj mam na myśli Listowskiego, Radkiewicza, Latte na rezerwie, Żukrowski, tutaj Fusz, Ketia mógłby zagrać, Plaswicz, Starzyński, tutaj Łukowski, Łódka na prawą stronę, Zasadzka, Gryszkiewicz, oczywiście wybieramy teraz parę Majers, Kolej, Gerbowski, Farina, stawiamy na Janasika, Amajew, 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 Amajew za Antonika. Patrzymy teraz na Ketia, mógłby zagrać, ale zagra Antonucci. Zagra Antonucci, Ketia lekko podmęczony, Żukrowski, Kozubal, Żyra za Rodado. Chyba tyle. Żukow tym razem poza kadrą, Jagiełło, Żukow. Okay. Róbmy to w ten sposób. Ketia jak coś jest do dyspozycji. Latete, Rujpowski. Chyba wszyscy piłkarze są wymienieni. Jeszcze jeden rzut, jeden luk na kadrę meczową. Radomiak Radom. Zawsze nam mamy zawsze problemy z Radomiakiem Radom. Kostowski, Diaby, Majchrowicz na bramce. To jest ważna informacja. Ten bramkarz, mam nadzieję, że będzie sprawdzany przez większość tego meczu. Janasik, Listowski. Dobra piłka do Kłódki. Kłódka na pewno będzie wsparciem. Amajew. Debiut Kłódki już był zdenerwowany tym, że nie pojawia się w składzie. Radkiewicz strzela, a i blisko z pokonania bramkarza Radomiaka Radom. Majchrowicz.
Amajew. Amajew. Kłódka. Spokojnie do Myers. Myers. Amajew. Radkiewicz. Radkiewicz. I tutaj świetnie obrona Radomiaka Radom. Myers. Kolej. Ma trochę miejsca Kolej. Do środka. Walka o piłkę. Przegrana. Donis. Strzał z daleka. Grobowski na rzut rożny. Tak jak mówiłem, Grobowski to będzie ważny punkt naszej drużyny. Grobowski broni. Kolejny rzut rożny. Tym razem prawa strona. Listowski świetnie sobie przełożył obronę zawodników Radomiaka Radom, nawet nie obronę, bo no, możliwe, że to był obrońca Gąsior. No, Kolej faulował. Dobrze, że przed polem karnym. Dobre wybicie zawodnika Wisły, ale cały czas Radomiak Radom utrzymuje się przy piłce. Łódka. Amajew. Łódka. Amajew. Radkiewicz, Radkiewicz do Listowskiego, Listowski, Listowski jeszcze strzela. Tuż Radkiewicz, tutaj cały czas jest walka o górną piłkę, Kłódka. No, nie powinien Kłódka się tak bawić, ale szanuję za pewność siebie. Antonucci. Antonucci, piłka do Radkiewicza, Listowski, Listowski, przełożenie na drugą nogę i jeszcze Majchrowicz sięgnął tą piłkę. 45. minuta. Będzie dośrodkowanie, nie. Znowu zgranie od Antonucciego, Antonucci do Radkiewicza, Radkiewicz mocny strzał z daleka, ale tym razem to kolejny raz, kiedy bramkarz Radomiaka Radom świetnie sobie radzi w tej stykowej sytuacji.
5 do 4 strzałów, posiadanie piłki lepsze Wisły Kraków i Kłudka rzeczywiście pokazuje się z bardzo dobrej strony dzisiaj. Najlepsza ocena. Kłudka dobrze usposobiony na obrońca ofensywny. Amajew próbował tą piłkę podać w stronę napastników. Kłudka radzi sobie perfekcyjnie. Amajew do Starzyńskiego, który w dzisiejszym meczu niewidoczny. Janasik, Starzyński, może teraz. Starzyński. Dobra piłka do Listowskiego. Listowski, Radkiewicz, Radkiewicz, Radkiewicz. Ma sporo miejsca, ale trybuny. Będą pierwsze zmiany. Zejdzie pewnie Antonucci, który dzisiaj ma słabszy mecz. Starzyński, tutaj Łukowski, Latte za Radkiewicza, Kozubal za Antonucciego. Dzisiaj słabszy mecz Antonucciego. Nie wiem, czy też Żukow nie wejdzie za Kusza. Kłudka. Bezpiecznie do Grebowskiego. Grebowski. Latte. Kozubal. Kozubal do Łukowskiego. Łukowski. Zobaczymy w akcji. Łukowski przekłada sobie zawodnika. Radomiaka Radom. Wstrzymałem aż komentarz, bo Amajew był w bardzo dobrej sytuacji. Tutaj wszystko mogło się wydarzyć. Łukowski. No niestety znowu musimy walczyć o piłkę. Janasik wraca za Zimowskim. Janasik podkręcił to tempo Jan Zimowicz, ale świetnie Grebowski. Amajew złapał piłkę Grebowski w rękawice. Czeka, czeka, aż rozejdą się piłkarze na boki. Teraz Kłudka, Kłudka, Kłudka do Latte. Kolejne świetne podanie. Teraz Listowski, Listowski. Brakło tutaj, żeby przejąć tą piłkę odrobinę. Amajew.
Myers. Myers. Bush. 80. minuta. Kolej. Janasik, Łukowski. Listowski. Listowski. Piłka do Latte. Latte. I mamy gola. Mamy gola i będzie zmiana. Zejdzie Fusz, wejdzie Żukow. Terupowski za Majewa na te ostatnie minuty. 84. minuta. Zobaczmy tą bramkę jeszcze raz. Urokliwa od słupka, wymierzona bardzo ładnie. Latte zdobywa kolejną bramkę w barwach Wisły. Grabowski może groźnie, niebezpiecznie Wiślacy się bawią pod własną bramką. By to się nie zemściło. No i niestety, słowo się rzekło, kobyłką kotu 1-1. Liczenie jest złe. Dziękuję sędzi, że przedłużył to spotkanie o te 2 minuty, fajnie, i że tracimy bramkę w tak ważnym spotkaniu. Dobry mecz Wisły Kraków, nie najgorszy. Ta pierwsza połowa troszkę słabsza, ale druga połowa całkiem niezła. Niestety problem z wykończeniem.
Dziękujemy za rozmowę. Kibice z pewnością chętnie poznają opinię.
To jest kolejny raz, kiedy Radomiak Radom staje na naszej drodze.
Dziękujemy.
Mecz z Cracovią to taki must have.
Oferta za Mesesierego, super. Wypożyczenie, negocjuj, 2 lata sporo. Rok. Rok to jest coś, co możemy przyjąć, roczne wypożyczenie. No dobra, dwuletnie. No jeszcze mamy płacić, kontroferta. No to już robi się problematycznie. 50 na 50, co jest? No dobrze. Godzimy się tylko dlatego, żeby ten piłkarz nie siedział na ławce. Po roku go ściągniemy do siebie. No niestety, taka jest piłka. Mecz z Cracovią niebawem. Derby są dla nas ważne, ale mamy też pierwszy mecz pucharowy, dlatego w tym meczu zagramy tymi samymi zawodnikami. Jedyna zmiana, dobra, dajmy Starzyńskiego jeszcze, Kolej, Amajew, Fusz. Tutaj chciałbym zobaczyć Żyrę. Antonucci niech zagra. Patrzymy jeszcze na skład. Zastanawiam się, czy Sacka nie dać. No dobra, niech będzie Kłódka, Grebowski. To musi w końcu wyjść. To musi w końcu wyjść. Zachęcam Was do oglądania, komentowania. Zróbmy to dzisiaj. Ten odcinek zróbmy jeszcze dzisiaj. Śmiglewski, Madejski, Jaroszyński, Ogorzały. Zróbmy dwa spotkania w tym odcinku. Mam nadzieję, że czasowo nam damy radę jeszcze. No, słowo się rzekło, kubełku płotu. Jesteśmy już w tych derbach, które są dla nas bardzo ważne. Musimy ten mecz wygrać po prostu. Musimy ten mecz wygrać. Mecz z Radomiakiem pokazał nasze mankamenty. Starzyński jeszcze zostaje, ale wydaje mi się, że Łukowski będzie częściej wychodził chyba na murawę, a Starzyński to będzie taki czarny koń, bo tutaj no, robi się problematyczny. Wraca Grebowski, oj, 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 oj. Dobrze, że teraz udało mi się tę piłkę złapać. Bardzo ładny strzał, to mogło się zakończyć bramką dla Cracovii. Starzyński fajnie pooperował piłkę. Antonucci próbował tą piłkę do Janasika przepchnąć, ale bez większych rezultatów.
Teraz Kolej. Kolej. Niebezpieczne podanie do Kłudki, ale na szczęście drugi raz opanowali piłkę piłkarze Wisły Kraków. Teraz Listowski. Listowski nie ma co zrobić z piłką, jest Antonucci. Antonucci traci futbolówkę. Kłudka, a i minięty Kłudka. Teraz musimy wracać za Ogorzałem. Kolej, Kolej, Kolej. Piłka na prawą stronę. No i 1-0 dla Krakowa. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Zobaczmy to jeszcze raz. Linia nam się przesunęła przez tą akcję. Odkryliśmy się z drugiej strony. Grebowski poszedł za tą akcją, ale tym razem nie zdążył. Kłudka, Radkiewicz, Antonucci, Antonucci, piłka do Listowskiego, Listowski, Listowski, Radkiewicz próbuje strzelać, Cracovia zamurowała bramkę i Wisła Kraków tym razem nie mogła nic zrobić. Ogorzały. Dobrze radzi sobie tutaj Ogorzały. Starzyński wrócił troszkę po tą piłkę. Starzyński holuje futbolówkę, ale to podanie do Radkiewicza mizerne. Starzyński kolejny raz ma szansę prowadzić Wisłę do zwycięstwa. Janasik, lewy obrońca Wisły Kraków, dobrze rozczytał teraz obrońców Cracovii, ale tylko na chwilę, bo znowu Ogorzały przy piłce. Znowu próbujemy odebrać piłkę już na połowie rywala, ponieważ to Cracovia. To Cracovia prowadzi grę w tym spotkaniu. 40 minuta, wyglądają świeżo, wyglądają bardzo dobrze. Mogą się podobać, naprawdę ich gra fenomenalna. Kolejny raz Kolej, świetnie Myers. Jest rzut rożny, 1-0. Z takim wynikiem najprawdopodobniej zejdziemy na drugą połowę. Starzyński podciąga. Podciąga Starzyński, ale sędzia, jak widzicie, nic nie pozwolił już dograć. Szkoda.
Statystyki przemawiają na rzecz Cracovii. No lepsza jest Cracovia, co tu dużo mówić, lepsza jest Cracovia, ale mamy zawodników, którzy potrafią grać w piłkę na ławce rezerwowych, bo tutaj na razie piłkarze w tym spotkaniu nie pokazują zupełnie nic. Łódka, Majew, Radkiewicz, Radkiewicz, Amajew. Amajew dobrze teraz poradził sobie tutaj z obroną. Amajew, Amajew na krótkim dystansie fajnie, Listowski, Listowski. Oby bramkarz Cracovii nie miał tyle szczęścia. Tutaj broni Madejski popisuje się bardzo dobrą interwencją. Magart, zdobywca pierwszej bramki. Kłódka, tym razem podanie Kłódki może otworzyć drogę do bramki Śmigielskiemu. Na szczęście słupek. Będzie pierwsza zmiana. Antonucci, Ketia. Nie zmieniamy. Janasik. Lubowski, rzut rożny. 65. minuta. Radkiewicz, Latte. Tutaj może zmieńmy Radkiewicza, dajmy szansę Latte, Kozubal, Antonucci, Łukowski. Antonucci będzie zły, ale to już drugie spotkanie, kiedy Antonucci nie dowozi. Myers, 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 Latte, ajajajajaj, Jamajew podąża za tym atakiem. Kozuba. Próbujemy przejąć piłkę, Myers, Łódka, 72. minuta, Żyra, Ketia, dajmy szansę Żukowowi, Żukow i Terlikowski za Majewa.
78 minuta. Będziemy próbowali kolejnego ataku. Kolej Janasik. Błąd, to jest trzeci błąd Janasika w tym spotkaniu. I druga bramka dla Cracovii. Nie wierzę. Żukow. Żukow. Ajajajaj, świetnie oddaje piłkę Żukow rywalom. To ma opanowane. 85 minuta. Jesus. Strzał, Grabowski broni. Rzut wolny. Faulował jeden z zawodników Wisły. 87 minuta. Myślałem, że wyjmiemy kolejny raz piłkę z bramki. Łukowski. Łukowski. Tyle z tego ataku było. Latte. Latte, Latte, Latte. 2-1. Bez radości ta bramka. Tutaj niestety nic nam to nie daje. Ten mecz już jest przegrany. Latte się cieszy. To jest jego kolejna bramka w zespole Wisły Kraków, ale no gdyby Janasik nie stracił wtedy tej piłki, no to moglibyśmy tutaj mówić o możliwości złapania rywala, a tak to pod kulą obronami. Wracamy do domu. Z R22 niestety twierdza zdobyta, ale zobaczcie, pełna dominacja Cracovii tutaj. Nie można powiedzieć nic złego o zawodnikach Cracovii, naprawdę Ogorzały rozegrał świetne spotkanie. To topka, topka. Jeśli mówimy tutaj o grze zespołu w meczu derbowym, to naprawdę zagrali świetne spotkanie.
Nie zabierzemy wiele czasu. Mamy tylko kilka pytań.
My chyba jesteśmy myślami troszkę w tym meczu pucharowym, aczkolwiek tutaj nie można tego tłumaczyć. Są piłkarze, którzy walczą o ten skład, powinni wyciągnąć właśnie wnioski z meczu z Radomiakiem i zagrać tutaj 200%.
Dziękujemy bardzo.
Tak się jednak nie dzieje. Wypożyczenie naszego zawodnika na 2 lata, tak jest. Po roku go odwołamy, żeby sprzedać go z zyskiem. Mam nadzieję, że się uda. Taki manewr taktyczny. Dobrze, że nie z wykupem. Tabela. Chciałbym, żebyśmy wrócili do Ekstraklasy, bo to będzie dla nas ważne, jeśli chodzi o rozgrywki. Drugie miejsce, 15 punktów. Nie jest źle, ale ten jedna przegrana kłuje w oczy. Raków, Legia, Pogoń Szczecin. Zobaczmy, kto jest. Lech Poznań, o dziwo. Puszcza Niepołomice, Widzew Łódź. No tutaj tego się nie spodziewałem. Myślałem, że Lech Poznań 5 porażek, 3 remisy, ani jednej wygranej. No nie jest dobrze, nie jest dobrze, ale widzicie, że grają teraz z Rakowem, więc będzie jeszcze ciekawiej. Zachęcam Was do oglądania, do komentowania, no i zagramy za niedługo z Denzę. Mam nadzieję, że to będzie pierwszy mecz w pucharach, który wygramy i obyśmy przeszli dalej. Dziękuję Wam za dzisiaj. Rozważam oczywiście prośbę. Już w następnym odcinku ustalimy sobie skład. Dziękuję Wam, trzymajcie się, cześć.